Widzowie, w tym odcinku będziemy tworzyć własną postać w, w Lego Batman. Tutaj oczywiście mamy animację. Tutaj jest tego jeden odcinek, bo jestem u kolegi, kamerzystą, <laughs> jak tak można nazwać. Pomachaj do kamery.
Cześć!
No i tutaj oczywiście teraz się uciszę, żeby było to słychać.
Zwykle nasz departament nie prosi o pomoc ludzi z twoją reputacją. Ale niestety jesteś, można powiedzieć, ekspertem od takich spraw.
A podgłośnisz?
Muszę zapytać, co o tym myślisz?
Nie da się.
Odgłośnisz?
I tutaj właśnie przechodzimy do tworzenia postaci.
Dokładnie. Daj mi pada. Za niedługo może yy, inny odcinek z... Okej. Dobra, to ja muszę, bo ja nie wiem, który to który.
No, nie, tym.
A, tym, tym, dobra.
Gotowym.
Przepraszamy. Yy, yy.
Mała pomyłka, ale spoko. Jak to, to X-em zatwierdzasz.
Okej, do...
No, dobra, tutaj.
Dobra, nie, to akurat wiem. Yy. A to może... A takie co, taka pelerynka. Ej, tutaj, okej.
Cały czas wygląda, jakby te brwi miał takie
Okay. O, tak, takie coś. A jak się zmienia kolor?
Masz dwa.
Eee,
Takich ząbków i ten niebieski.
Okej, dobra. No, no i dobra. Może jakieś czapinio. O, jestem fanem Lego Ninjago, więc wybiorę... Nie, nie tak tą. Ale co usunie? Ale co mi usunie? A, to. Okej, to ja sobie wybiorę oczywiście taką w stylu ninja. O, taką. <gasps> Nie! Nie, jednak chcę tą. I nie, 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 to... Tutaj kamerzysta musi mi pomagać.
No tak, tutaj wiesz.
No. Oj.
Ale jakieś masz doświadczenie, jakieś masz. Nadajesz się na pewno.
No. O, może żółty? Nie, zielony, daj. Dawajcie, robimy no i dalej. Okej, no to rękawiczki. Dobra. No to może takie czarne. Dawaj. Albo nie, czarne, tak, czarne. Czarne rękawiczki. No bo no i wy, y, Niech będzie tak, tak.
I to nie jest tak, że, ym, Olo,
Nie ma tu żadnych ninja. Hmm.
co to
Ninja. Tworzymy jakby strój ninja.
No jak Albo schowaj ten
Jakby ktoś był ciekawy, to ta gra na P S pięć, no tak P S cztery, P S pięć jest za darmo, więc jak chcecie, to pobierajcie. Yy, I tutaj, i tutaj Kacper się pomylił, bo to nie jest Lego Ninjago, tylko to jest Lego Super Złoczyńcy.
No,
E, tak, wiem, wiem, tylko chodziło mi o to, że po prostu tworzymy ninja.
Szliśmy wszyscy po flaszeczki, takie ten, do sklepiku. No i ja mówię, Marek, wjeżdżam, no i Marek, dobra, Kornel, chcesz coś?
O to mi chodziło, wiesz?
No, kończ to. Coś tam. No, ale Róża,
E, niech będzie ten.
Tutaj taki niestosowny ruch kamerą przed chwilą zrobiłem, przepraszam, przepraszam.
Ale nie, nic się nie dzieje, tak trzymanie kamery jest tutaj naj, chyba
No to ten,
Na sekundkę będziecie mieli trochę da
jedną z...
mówię, nie dostaniesz żadnego Ale tato, proszę cię, no wszyscy coś ja też coś chcę.
mniejsze zbliżenie, bo muszę zrobić, żeby, te, żeby telewizor się nie wyłączył.
Nie mów, wracaj się do matki.
Yy,
No i ten, ten Olo był taki, że wiesz,
tutaj.
To ja nie mogę.
Na razie tutaj patrzymy na Kacpra.
i ta, i ta Gosia mówi, Olo, załóż
Dobra. No to...
Dobra, już zrobione.
Nie!
Okej, dobra, teraz tu kwadrat i oczywiście jakiś kolor.
No i ten Miru, jak to usłyszał, nie zamknął drzwi. I jak ten Olek jego zobaczył, że Gosia coś usłyszał, a jego nie, to zaczął koło tej ulicy A ten Miru,
Oczywiście kolor zielony, bo robimy zielonego ninja. Yy, jest to skóra?
Yy, skóra?
wiesz, tak?
Znaczy no, przecież masz koszulkę.
I go tak złapał.
No tak, ale muszę mieć żółtą skórę.
A, no to głowę. No to i teraz kwadrat.
A, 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 młode, a, a młodemu tutaj krew poleciała.
Kwadrat. A, i no to żółtą dajemy, tak?
Mi się wydaje, że się
Tak, tak.
Mhm. Może tam... No dobra.
I a ja wiesz, a ja stoję tak,
Ale chyba twarz też zmienię.
był Kornel i ta Julka taka też dwunastolatka, nie? I te dzieci tak, a ja, a ja wiesz, ja nie wiem,
O, tak. O.
bo wiesz, jeszcze raz tak się odezwiesz, jeszcze raz będziesz pyskował, rozumiesz, jesteś beznadziejny, rozumiesz?
O. Nie, chyba nie. A może taka?
Jeszcze raz to usłyszę.
Yy, jaka twarz by pasowała do Lloyda?
Wiesz, nie wiem, ktoś obcy.
Jeszcze raz?
Jaka twarz pasowałaby do Lloyda?
Ale że to jest
To podstawowa czy...
To.
To, a, to podstawowa.
i wiesz, pijemy się, pijemy lat,
Yy,
Tak. Mhm.
dobra.
to nie wiesz, co z tym zrobić, nie?
Okej, dobra. Nasz skin jest trochę...
Jeszcze spodenki może zmienisz.
Tak, tak, zmienię, tylko jednak chyba yy, zdejmę ten ogon.
Kółko. A. Aha, to...
Daj mi torebki,
Nie, bo ja chcę to zdjąć.
Tosia może być dosyć agresywna.
Ja to, ja to chcę zdjąć. A! Tak, tak to się daje. Okej, to włosów nie.
Jeszcze trochę musisz poćwiczyć, jeśli chodzi o sterowanie padem.
Dobra, dobra. Dobra, to...
Jakbyście słyszeli jakieś szczekanie albo jakieś głosy, to akurat do nas przyjechała pizza, więc...
No, pizza przyjechała.
E, takie czy takie bardziej?
Nie wiem.
A niech będą takie i z... Nie.
Masz dwa kolory. A, a ten, biodra masz te. Biodra masz pomarańczowe.
No to za chwilę zmienię. Dobra, najpierw to... Nie, chyba jednak te i... O nie, o nie, nie, nie. Dobra, to robimy teraz hop.
I biodra.
No tak, dobra.
O, i to, no, X.
Okej.
Masz gotowe albo masz białe po prostu.
Nie zjadła nikogo. Czekaj, już robimy miejsce.
Okay. Kwadrat, no i oczywiście może, może bardziej mu dam y, spodnie jaśniejsze.
Tak, tak. Wazon
Takie ja, i, i, jasne, jaśniejsze. Takie? Nie, za jasne. O! No dobra.
Ech.
I oto <laughs> nasz Lloyd jest gotowy.
A jakiś, jakąś broń... Wygląda, jakbym nie miał ręku na tym tle.
Co?
Może jakąś broń jeszcze?
A jest broń?
Oczywiście. Sobie schodzisz tutaj.
Różyczko, będziesz jadła pizzę?
Y, y, co jest?
Dobra. O!
Nie?
Okej.
Ja nie dla ciebie była margarita.
I tutaj są tylko takie bronie, więc jak coś wybierzesz, to masz kij baseballowy, więc...
No dobra, no jak chcesz.
Yy, dobra, ja moim zdaniem, wiesz co... Yy, nie, nie, nie.
Łopata? Naprawdę?
Jakiś, jakąś broń, którą tak ninja używali. Chyba to. Nóż francuski.
Zmieścimy?
No dobra, no to X.
K-
Eee.
I z- chcesz zmienić kolor?
k- yy, tak, tak, tak.
No to...
Yy, oczywiście na salę yy, zmienię.
Chłopaki, pizza jest.
A zaraz, bo nagrywamy odcinek.
Poczekaj.
Jest barbecue ostry, pomidorowy i czosnek.
O! Dobra. No i tak się prezentuje nasz Lloyd.
I...
Tu jest margarita.
Tak, i jak yy, Kacper zdecyduje, to może nagramy jeszcze jeden level jakby fabuły.
Ale wyglądają.
Ale to już po pizzy, więc może albo jakby będzie następny odcinek o tym, albo po prostu będzie chwila
Dobrze. Do, y,
A może ci przyniesie sosu?
przerwy.
Może przyniosę.
y, zaraz, a jak tutaj się ustala?
A co?
Że chcesz takie.
A, teraz zrób tą.
Dobra, to nazwiemy się y, L, O,
O, przepraszam, przepraszam, dobra już.
Chłopaki, chodźcie, zjedzcie pizzę, bo jest ciepła.
I.
A, dobra. A bo wy nagrywacie?
Tak.
O, sorry.
Nic, nic się nie stało. Dobra.
To już przynoszę.
E dwa.
Moja mama jest dziwna.
A ten korkociąg?
O.
Nie, na serio jest dziwna bardzo.
Ej, co to jest?
Podstawowa informacja.
Dobra. Yy.
A jak się nazywasz? No to... Aha, to nie, to kółko. I teraz chyba... A, no, gotowe. To teraz... Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Tak. I dziękujemy bardzo. Mamy taką oto postać. Proszę bardzo, pierwsza postać w całym tym.
Dobra, zaraz. Okej, to by było na tyle y, z tego odcinka. Poczekaj.
Pytania dokonano przy włamie do laboratorium. Laboratorium należało do pańskiego <laughs> dawnego kumpla, profesora Ivo.
Tyle.
Profesora Ivo? Wciąż nie rozumiem, co ja mam z tym wspólnego.
Byliście z miłym panem uczonym zamieszani w projekt Amazon.
Androida zdolnego do wykradania mocy superbohaterów.
Jeżeli nasze ziółko posiada podobne zdolności, może nam zgotować olbrzymi kryzys. Gdyby pomógł nam pan ocenić to zagrożenie, może udałoby się ściąć kilka dekad z pańskiego wyroku.
Niech będzie. Nie interesują mnie kolejne superłapserdaki na wolności. Kto projektował ten kostium?
Super Milczek w ogóle nie gada. Komisarzu, ktoś ukradł moje pączki i mój mundur i...
Kacero, nie!
Jednak co? Co?
Nie!
Mamo!
No nie! Nie, muszę ci przypominać.
Cześć, Betsy. Lepiej pójść do niej szpitalu. Zabierajmy się stąd. O, to ten moment, jak wiejemy. No chodź, świeżyno.
Ej.
Teraz działasz dla Luthora,
Dobra.
Potem może po pizzy zrobimy kontynuację.
największego geniusza świata mroku.
Dobra.
Fabuły, jeden poziom.
A w najgorszym świeżyna będzie mięsem armatnim.
Dobra. Okej, to było na tyle z tego odcinka. Yy, tworzenie postaci. W sumie jak nazwa wskazuje. Yy, no to widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze tutaj zobaczymy tą scenę oczywiście.
Tędy, moja droga, wkrótce opuścimy to przy...
Okej, dobra. No i to było na tyle z tego odcinka. Żegnam, pa, musimy zjeść pizzę, później jeszcze jeden odcinek nagramy.
Pa, pa! Tak.
Pa!
Potem jeden poziom z fabuły. Pa!
Pa!